A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szuki, a dzisiaj zagramy w Brawl Stars. Słuchajcie widzowie, jak widzicie, trochę podekspiłem sobie pucharki, mamy już ich naprawdę dużo, a nie wiem czy wiecie, ale od 1000 pucharków zaczynają się gry rankingowe, dokładnie, więc postaram się w sumie dojść do tego. Ale zanim to, muszę zagrać jeszcze jeden meczyk na pewno, żeby zdobyć te pucharki, więc wybierzmy nowego zadymiarza. Jak widzicie, odblokowałem Bo, a mówiłem, że nim zagram, to wybieramy go i zaczynamy starcie. Okej, mamy to i zobaczmy, co tu teraz wymyślimy. Ej, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dlaczego oni tu wszędzie są? Dlaczego? Dlaczego? Dobra, udało się jakoś. Udało się zebrać gościa, okej. Okej, kolejny udało się zebrać. Myślałem, że mnie dopadnie, ale mnie nie dopadł na szczęście. Dobra, walimy w niego! Walimy w niego! Jest! Udało się! Mamy kolejnego! Kolejnego mamy, dobra, na spokojnie. Musimy się uspokoić trochę, bo tu się zrobiło trochę niebezpiecznie. Dokładnie, więc weźmy sobie, chwyćmy tutaj, o, kolejnego gema i dobra, i czekamy, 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 jesteśmy snajperami po prostu, wiecie o co chodzi? Dobra, to czekamy. Okej, udało się i wielkie starcie mamy! Udało się na szczęście, dobra. Gdzie są nasi przeciwnicy? Gdzie oni są? Okej, widzę go, widzę go. Ja mam troszeczkę więcej gemów, więc powinienem z nim wygrać, ale trzeba dosyć z daleka do niego walić chyba, co? Na nich podejdzie troszeczkę. A tak w ogóle napisałeś już komentarz? Okej, udało się na szczęście. Nie wiem dlaczego, ale nie trafiłem, ale wiecie, pierwszy raz grałem tą postacią. Ale nieważne, słuchajcie. Ważne jest, że udało mi się odblokować tryb rankingowy, ale zanim to, to pokażę wam może, co zdobyliśmy. O, punkty mocy, fajnie. I jest! Mamy to! Tryb rankingowy. Nowe mapy i modyfikatory każdego sezonu, super. Rozumiem, okej. Nowy sezon. I co my tu mamy na tym nowym sezonie? Musimy dojść do epickiego na pewno, tak, to jest nasze zadanie. Więc dobra, 0-3 zadymiarzy o mocy 9, okej. Ulepszyć trzeba zadymiarzy do 9, okej, no to Shelly na pewno musi zostać ulepszona. Ulepszamy ją oczywiście. I gwiezdne moce odblokowane są teraz, <laughs> ale super! Zobaczmy, co możemy tutaj... Ile to kosztuje? Aż tyle? Dobra, ja uzbieram pieniążki, a wy możecie mi napisać w komentarzu, co lepiej dla niej wybrać. No, dokładnie, dokładnie, zróbcie tak. A ja jeszcze zobaczę z tym trybem rankingowym, muszę mieć przynajmniej 3 takich zadymiarzy o mocy 9. No to dobra, to dzisiaj standardowo po prostu postaram się uzbierać jak najwięcej pucharków, a możecie mi napisać w komentarzu, co powinien zrobić, aby jak najszybciej ulepszyć moje postacie. Koniecznie napiszcie mi to. Na pewno pewnie muszę trochę podekspić tutaj te misje nasze, dokładnie, chyba tak, chyba tak. Więc dobra, skoro w ten sposób chcą zagrać, to zrobimy to w bardzo przystępny dla siebie sposób. Dokładnie.
Kto jest najlepiej doekspioną postacią? Jeszcze jest El Primo do ekspiony tutaj w miarę. No dobra, to w takim razie ostatnio mega dobrze mi się grało Darylem, więc ja wejdę w Daryla, wejdziemy w Daryla i zobaczmy teraz starcie może, jakie są wydarzenia tutaj. Wydarzenia standardowe w takim razie widzę. Starcie, skaczące żaby. Dobra, no i chodźmy, zagrajmy w skaczące żaby. O co w tym chodzi? A, czyli ja grałem przed chwilą w skaczące żaby. Oj, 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 zabrali mi wszystko. Nie! Zabrała mi moje gemy! No ale to nic, dzisiaj pogram w takim razie w inne tryby, skoro nie udało mi się odblokować rankingowego do końca, ale to nic. Oj, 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 tam się zaczęło robić niebezpiecznie, więc wracamy. O, to oni będą strzelać do mnie a, aha, zginął. Zginął, znaczy, czyli wygraliśmy, fajnie, fajnie. No dobra, to zmieńmy teraz może na zbiory klejnotów, dokładnie, to jest zawsze ciekawe, ja lubię grać w zbiory klejnotów, bardzo fajna, bardzo, ale to bardzo fajny tryb. Naprzód, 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 naprzód! Lecimy strzeli. Okej, rozwaliliśmy jedną. Jedna postać rozwalona. I już dwie postaci rozwalone. Uważaj, nie właź w ten wagon, uważaj na wagon! Nie! Nie zginąłem, szybko, łapcie, łapcie, łapcie! Okej. Może się uda, może się uda, uważajcie na tego. Dobra, udało się na szczęście. Mamy sporo. Okej, kolejne tutaj wleciały punkciki, ale super. Uważajcie, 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 uważajcie na Daryla. Okej, udało się. <laughs> Ale super, dobra, łapiemy. Łapiemy, łapiemy ich! Pamiętaj o zasubskrybowaniu tego kanału. Okej, udało się ich trochę rozwalić. Ej, zobaczcie, ile ja mam tych punkcików diamentowych. Wow! Wow, let's go, lecimy! Dobra, ja się cofam w sumie. Okej, kolejny, kolejny, pyk. Ej, to jest zbyt proste, dobra, teraz ja się ukrywam, bo jeszcze 5 sekund zostało. No i super. Czekamy i pyk! Tym razem się udało, widzowie, tym razem się udało. I co tu będzie? Wow, wow, zobaczcie, ile expa dostaliśmy! Super, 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 super! Teraz chcę zagrać w inną grę, może zagrajmy 5 na 5, bez kitu, to będzie ciekawe, to będzie mega ciekawe, spróbujmy. Idziemy, idziemy, uwaga. Pierwsza eliminacja wleciała, wow! O nie, o nie, Colt jest na daleko, więc trzeba na niego uważać. Okej, udało się. Oni tam próbują coś tam zrobić, ale nawet nie dają rady podejść. Bez kitu! Wow, rozwalili Colta! Ale go rozwalili po prostu. Dobra, udało mi się ich tam nieźle pokonać. Dobra, zbieramy.
Co tu się dzieje? No nie wierzę, ale mnie chwycił! No dobra, mamy jeszcze szansę, spokojnie, spokojnie, let's go! Dobra, ucieka, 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 tą trucizną we mnie waliła. Okej, cofają się. Cofają się! Uważaj, uważaj, uważaj! Uuu, o kurde, nie trafiają na szczęście we mnie. Okej, udało się trochę ich rozwalić, teraz się trzeba cofnąć, teraz się trzeba mocno cofnąć! Okej, udało się, udało się, przeżyliśmy to jakoś. W jakiś specjalny sposób się udało, na szczęście. Dobra, idziemy po nich. Wow, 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 ratunku, ratunku! O, jeszcze żyje, ale ekstra żyje jeszcze. Ej, dobry team mi się trafił w miarę. Jesteśmy bardzo agresywni, to jest dobra taktyka. Agresja, agresja i ciągle do przodu mkniemy. Dobra, udało się, jeszcze jeden do rozwalenia i za chwilę... Dobra, udało się. Udało się na szczęście. To bez kitu ładna akcja, bo on dwóch tutaj rozwalił. Super! Kto najwięcej zabójstw? No Dynamike, gwiazda gry. No tutaj ładnie zagrali, ładnie zagrali. Dobra, zobaczmy w takim razie coś innego. Weźmy może teraz pojedynki. O, pojedynki. Okej, i to są boty, zadymiarz 3. Nie, tutaj weźmiemy zadymiarza oczywiście Daryla. Wybierz. A tutaj weźmiemy zadymiarza... To tu jeszcze jest w miarę git. Ty jesteś w miarę git, Jessie jest w miarę git. Dobra, wybieramy Jessie, tylko proponowałbym tą Jessie ulepszyć w takim razie. No, ulepszamy Jessie, słuchajcie, ulepszamy ją. Będzie trochę łatwiej nią się grało dzięki temu. Okej, okej, już mi pasuje, już mi pasuje. Jessie jest? Jest, no i możemy grać. Dobra, lecimy. Lecimy i zobaczymy, jak mi to pójdzie. Pojedynki, czyli, aha, każdy zagra, mamy 3 próby po prostu, jeden na jednego. Okej, okej, i muszę zagrać swoimi postaciami najlepiej jak potrafię. Chyba jeszcze mnie nie widział, na spokojnie. Dobra, udało się, udało się, udało się, to było dobre. Aha, ja teraz Shelly gram przeciwko różnym postaciom. Aha, dobre to. Chyba mnie nie widział. Taką mam nadzieję. Jeżeli mnie widział, to lekki przypał, ale nieważne. Okej, udało się. <laughs> Ej, czy ja wszystko to zrobię Shelly? Naprawdę? Ej, to by było kozackie w sumie. Gdybym wszystko rozwalił Shelly. No dobra, o nie, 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 zaczyna się niebezpiecznie, dobra. Okej, to było proste. Legendarny Dropstar! Patrzcie, patrzcie! Angelo, strzelec wyborowy, epicka postać! No dobra, w takim razie wiecie chyba, kim teraz zagramy. Okej, zagrajmy tak, zagrajmy tak. Tylko zanim to jeszcze tutaj, o, 1000 monet. No i tak można grać, słuchajcie, tak można grać. Ciekawe, co on potrafi w ogóle. Pewnie strzela z daleka i tylko tyle. No ale zobaczymy, zobaczymy. Ja w niego wierzę.
O, o. O nie, nie trafił! Ała! Nie, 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 nie! Dawaj, dawaj! No, no niestety. Widocznie strzelcem wyborowym można zagrać, ale bardziej pod taką inniejszą taktykę. Dobra, Shelly na bliski dystans, wiadomo, jak to się kończy. Ale wleciało to ładnie. No to jest właśnie Shelly na bliski dystans. To jest właśnie ona. Czy El Primo będzie tam teraz siedział? Naprawdę myślała, że nie widzę go? O nie! Ale to źle rozkminiłem. Nie! Nie! O i co teraz, El Primo? No chodź tutaj! Chodź tutaj! Taki byłeś kozak, a teraz co? I mamy cię! I mamy cię! No więc dobra, widzowie, w takim razie, jak widzieliście, odblokowaliśmy nasz największy cel, czyli rankingowe. Tylko że żeby grać w rankingowe, okazuje się, że trzeba mieć wyekspione postacie, więc w następnym odcinku możecie się spodziewać wiecie czego. A ja w tym momencie będę po prostu ekspił te postacie, aby były jakkolwiek grywalne. Wiecie, o co chodzi. No dobra, trzymajcie się i cześć!